Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z nowością. Chodzi o możliwość skorzystania z natywnych baz danych bezpośrednio w narzędziu N8N. W najnowszej wersji pre-release, czyli takiej testowej, mamy właśnie możliwość skorzystania z tej opcji. Ta opcja będzie widoczna tutaj po zalogowaniu się do naszego N8N. Dostajemy czwartą zakładkę, która to jest właśnie Data Tables. Mamy tutaj informacje na temat nazwy, wielkości, kolumn. Możemy sobie wejść do środka, zobaczyć, co w nich się znajduje. Ja tutaj na potrzeby tej prezentacji stworzyłem taką prostą tabelę, gdzie mamy po prostu e-mail i informację, czy został wysłany. Dodatkowo domyślnie w każdej tabeli dostajemy numer porządkowy, datę stworzenia oraz datę update'u. Tutaj od razu uczulam wszystkie osoby, które na hura rzucą się właśnie na ten rodzaj tabel, że jest to dość jeszcze ograniczone w swojej funkcjonalności, dość ograniczona w swojej funkcjonalności rzecz, ponieważ tak naprawdę mamy tylko kilka typów pól. Mamy, z tego co pamiętam, tam string, liczbę, wartość true or false, no i dane takie jak data. Tak więc jak widzicie, mamy tutaj to dość mocno ograniczone. W normalnych bazach danych możemy skorzystać z różnych dodatkowych funkcjonalności, możemy robić relacje pomiędzy tymi bazami danych, pomiędzy tymi tabelami. Jest też tam zdecydowanie większa ilość pól. Możemy też tworzyć na przykład elementy takie, gdzie te pola muszą być unikalne. Tak więc tutaj dla takich prostych przykładów oczywiście możemy z tego skorzystać. Mam nadzieję, że ta funkcjonalność z jakimś czasem będzie ulepszana, bo jak wiemy, N8N jest oparty na swego rodzaju bazach danych. W dodatku możemy połączyć to z Postgresem, więc nie widzę tutaj przeszkód, żeby dało się też tworzyć jakieś relacje na poziomie samego Postgresa. Tutaj możemy sobie stworzyć, pokażę Wam, jak właśnie wygląda taka nowa baza danych, czyli możemy sobie tutaj stworzyć nowa baza, nowa. Jak widzicie, na początku dostajemy oczywiście już numer porządkowy, timestamp, kiedy dany rekord został utworzony i kiedy został zaktualizowany. Czy dostajemy tak naprawdę trzy takie kolumny, które są domyślnie dostępne. Żeby dodać nową kolumnę, klikamy tutaj do Add Column i mamy tutaj właśnie informację. Nazwa kolumny i typ kolumny. Są cztery typy tylko. No i jak z tego skorzystać? Wejdźmy sobie teraz w naszą, tą nową sobie skasujmy. Wejdźmy sobie w Workflow, stworzymy sobie nowy workflow. Zróbmy, żeby był odpalony manualnie. Tutaj Data table. No i wyświetlmy sobie wszystkie rekordy z tej naszej bazy testowej. Jak widzicie, oczywiście od razu nam się tutaj to pokazało. Jest taki plus w stosunku na przykład do baz danych opartych na, znaczy baz danych, to zbyt wiele powiedziane. Jest duży plus, jeżeli chodzi o połączenie na przykład do Google Sheets. Działa to zdecydowanie dużo szybciej, nawet stukrotnie szybciej, ponieważ to wszystko jest operowane u nas na naszej lokalnej instancji N8N. Nie ma potrzeby wysyłania tych zapytań gdzieś na zewnątrz, więc jeżeli na takie potrzeby, jakie mamy, możemy skorzystać z tej tabeli, no to ja nie widzę tutaj przeciwwskazań. Oczywiście przy większych tabelach, czy przy takich tabelach, gdzie one są bardziej skomplikowane, będzie to dość mocno ograniczone. Ale to tutaj możemy sobie na przykład właśnie zrobić, że ma nam odczytać wszystkie dane z tabeli, które mają na przykład tam wartość false, tak? Czyli wyślemy sobie teoretycznego maila. Tutaj teoretycznie możemy wstawić sobie jakąś funkcjonalność, która wysyła maila. Tutaj z powrotem dajmy sobie funkcjonalność, która zupdate'uje nam właśnie daną kolumnę, dany wpis. Więc uruchommy sobie tutaj jeszcze raz ten workflow. I mamy tak, że jeżeli tutaj sobie zrobimy tak, że ma nam wyświetlić wszystkie kolumny, gdzie czy wysłany będzie true, będzie false. Dzięki czemu wyświetlą się nam wszystkie kolumny, gdzie mail nie został wysłany teoretycznie. Tutaj musimy sobie porównać, to sobie skasujemy. OK, czyli w tym przypadku bierzemy sobie tutaj z naszego inputu ID i na podstawie właśnie tego conditiona, czyli na podstawie tutaj tego sprawdzenia będziemy zmieniali, że mail został wysłany. No i jak widzimy, wszystkie te nasze maile, które były, zostały wysłane, więc teoretycznie, tak jak mamy w tym momencie tutaj 8, to powinno się zmienić na 0. No a nawet się nic nie zmieniło, po prostu nie wykryło takich maili, które spełniają ten warunek.
Tak jak widzicie, no, funkcjonalność jest bardzo ciekawa. Będzie dostępna w kolejnej wersji N8N. Na tą chwilę autorzy N8N piszą o tym, że jest to funkcjonalność eksperymentalna. Tak więc jeżeli korzystacie gdzieś z jakichś baz danych, to polecam jednak pozostać przy tym, na czym teraz obecnie jesteście. To będzie na pewno bardzo fajne ułatwienie, jeżeli chodzi o jakieś proste właśnie automatyzacje, gdzie możemy sobie na początku coś zaczytać do bazy, na tej bazie czy na tej tabeli tymczasowej coś obrobić, przetworzyć, a następnie skasować. Czyli to będzie po prostu taka jedna prosta tabela, na której będziemy operować, nie będziemy musieli wtedy robić zapytań do całej tam gamy baz danych, czy tam Google Sheets, tak jak wcześniej wspominałem. I będzie to działało nam dużo szybciej i dużo sprawniej. Poza tym taki Google Sheets ma na przykład ograniczoną ilość zapytań na sekundę, więc jeżeli dostaniemy błąd 429, to znaczy, że przekroczyliśmy pewien limit zapytań, no i nas odcięło od tej usługi. Tutaj w przypadku właśnie zapytań bezpośrednio na tej bazie lokalnej takiego problemu nie powinniśmy mieć. Tak więc to wszystko na dzisiaj. Jeżeli będziesz zainteresowany tego typu informacjami, zasubskrybuj mój kanał. Zostaw lajka, komentarz i do zobaczenia następnym razem. Cześć.